Jesteś jedną z tych osób, która marzy o własnym biznesie? Możliwość niezależności finansowej, elastyczne godziny pracy i szansa na rozwijanie własnych pomysłów to coś, o czym myślisz? Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to świetny moment, aby zrobić ten krok. Jeśli myślisz o założeniu sklepu i zastanawiasz się, jakie są najlepsze pomysły na biznes, przygotowaliśmy dla Ciebie kilka wskazówek. Zastanawiasz się, jaki sklep otworzyć? Oto kilka sprawdzonych pomysłów. Sklep meblowy. Sprzedaż mebli online zyskuje na popularności. Warto postawić na promocję w mediach społecznościowych i współpracę z projektantami wnętrz. Sklep zoologiczny. Właściciele zwierząt chętnie zamawiają karmę, akcesoria i zabawki online. Warto postawić na szeroki asortyment i atrakcyjne promocje. Sklep ogrodniczy. Pasja do roślin rośnie. Kolekcjonerskie kwiaty i akcesoria ogrodnicze mogą przyciągnąć wielu klientów. Sklep z artykułami dla dzieci. Młodzi rodzice coraz częściej wybierają zakupy online. Warto inwestować w reklamę i współpracować z influencerami parentingowymi. Biznes ze zdrową żywnością. Ekologia i zdrowe jedzenie to trend, który stale rośnie. Możesz współpracować z lokalnymi dostawcami i promować produkty bio. Sklep z odzieżą używaną. Second handy online stają się coraz bardziej popularne. To ekologiczne i modne rozwiązanie dla świadomych konsumentów. Sklep hobbystyczny. Pasjonaci chętnie kupują produkty związane ze swoimi zainteresowaniami. Jeśli masz hobby, możesz przekuć je w biznes. Jak otworzyć własny biznes? Założenie firmy nie musi być skomplikowane. Wbrew pozorom cały proces jest prostszy, niż się wydaje. Najłatwiejszym rozwiązaniem na początek jest jednoosobowa działalność gospodarcza. Wystarczy zarejestrować firmę, podać nazwę, adres P K D oraz wybrać formę opodatkowania. Cały proces można przeprowadzić online, co znacznie ułatwia sprawę. Czy warto zdecydować się na sklep internetowy? E-commerce przeżywa rozkwit. Założenie sklepu internetowego nigdy nie było tak proste. Istnieją dwa główne rozwiązania: platformy open source oraz SaaS. Open source daje pełną kontrolę nad sklepem i jego wyglądem, ale wymaga technicznej wiedzy lub zatrudnienia specjalisty. SaaS abonamentowy to prostsza opcja, gdzie dostawca platformy zajmuje się wsparciem technicznym, a ty możesz skupić się na sprzedaży. Przykładem takiej platformy jest Selly. A więc jaki sklep otworzyć? Nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi. Wybór zależy od Twoich zainteresowań, rynku i możliwości finansowych. Zanim podejmiesz decyzję, zastanów się, kim są Twoi klienci, gdzie ich znajdziesz, jakich produktów poszukują. Bez względu na wybór, kluczem do sukcesu jest przemyślana strategia i dobrze dobrana platforma do sprzedaży. Jeśli potrzebujesz wsparcia w prowadzeniu e-sklepu, skontaktuj się z nami. W Selly pomożemy Ci wybrać najlepsze rozwiązanie dla Twojego biznesu.